Cześć dzieciaki, mam na imię Jola, pracuję w Poleskim Ośrodku Sztuki, gdzie prowadzę pracownię plastyczną. W dzisiejszym art przepisie chciałabym Wam pokazać, jak zrobić domowym sposobem masę plastyczną, którą można byłoby nazwać piankoliną, mąkoliną, ciastoliną. <laughs> Nie wiem. Nazwijmy ją piankoliną. Tak roboczo. Najważniejsze, że ta masa potem naprawdę będzie dawała dużo frajdy, kiedy będziecie się nią bawić. Potrzebujemy do zrobienia tej masy mąkę ziemniaczaną, piankę do golenia. Moja jest malinowa, odrobinę płynu do mycia naczyń. Gdybyśmy chcieli masę barwić, a można ją barwić barwnikami spożywczymi, po prostu miseczkę, żeby odłożyć trochę. No i ja kupiłam barwnik niebieski. Moja będzie taka niebieska, błękitna. Zobaczymy. Będziemy potrzebowali jeszcze foremki. Mam świetną foremkę, foczkę. I takie wszystkie rzeczy, którymi bawicie się ciastoliną. Wszystkie rzeczy do przeciskania, wałkowania. Ojej, już nie bije piany. Startujemy. Zaczynamy. Na stolnicę wysypuję mąkę ziemniaczaną. Poszło. Chyba już zaczyna się fajna zabawa. Teraz idzie w ruch pianka. Coś nie idzie. Idzie. Za chwilę będę mieszała składniki. Moja pianka pachnie malinowo. Dodaję odrobinę płynu do mycia naczyń. No i co? Zagniatam.
Słyszycie, jak skrzypi? To jest bardzo przyjemne. Zagniatam. Muszę dodać jeszcze więcej pianki. Wiecie co? Zrobię to poza kamerą, bo chyba nie jest to najwspanialszy widok i naj... Chyba nudno. Na razie. Słuchajcie, jest świetnie. Mam dwie porcje masy. Jedna jest biała, taka góra, która słucha ręki, nie brudzi, pachnie. Naprawdę samo ugniatanie było już czystą przyjemnością. Masa jest aksamitna, już nie skrzypi. Do jednej porcji dodałam barwnika niebieskiego, tak jak Wam obiecywałam. I rzeczywiście mam taką błękitną, niebową masę. Oczywiście, jeśli będziecie mieli więcej kolorów, będzie jeszcze fajniej. No to co, użyję mojej foremki? Nie mam za dużo foremek. Mam tylko foczkę i taką babkę. Myślę, że na pewno macie w domach więcej wspaniałych rzeczy. Więc co? Robię foczkę. Myślę, że muszę ją bardzo dobrze tutaj, moją piankolinę, dobrze moją foczkę, bo ona jest trudna. Ma ogonek wystający. Dobrze dociskam. No i co? Tada! Jest! Naprawdę. Zrobię potem taki zrzut, żebyście zobaczyli. Jest delikatna i miękka. Odkładam. Może teraz babkę. Kochani, fantastyczna masa. Naprawdę sama przyjemność bawienia się. Potem kolory można łączyć. Przecież jest.
Jest. Kochani, bawcie się. Fajne. Polecam. Cieszcie się swoją masą, bo naprawdę jest fajna. Kolejna babka. Mm, to co? Bawcie się, eksperymentujcie. Pachnie. Świetna masa. Polecam. Było mi bardzo miło. Do zobaczenia. Jeszcze raz dużo radości, piękny zapach, fajna konsystencja. Zobaczcie, naprawdę <clears throat> doskonała zabawa, przyjemność. Masa długo utrzymuje swoje właściwości, więc cóż więcej trzeba. Tak wygląda nasza piankolina. Do widzenia.